Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak odbijać shit testy kobiety i przechodzić je bez problemu, to słuchaj uważnie. Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeśli chcesz przejść każdy shit test kobiety, to wystarczy zrobić jedną prostą rzecz. Co to za rzecz? Po prostu masz pokazać swoją pewność siebie, ponieważ shit test kobiety jest to nic innego jak sprawdzian Twojej pewności siebie. Jeśli podczas tego testu kobiety wykażesz się pewnością siebie, pokażesz, że jej test, jej pytanie Cię nie zagięło, a wręcz przeciwnie, będziesz się z niego śmiał lub po prostu ją zripostujesz, to przejdziesz każdy test i wyróżnisz się na tle innych mężczyzn oraz zaplusujesz sobie w jej oczach, a to sprawi, że po prostu ona się bardziej Tobą zainteresuje. I podam Ci przykład, żebyś lepiej zrozumiał, jak przechodzić shit testy kobiety. Na przykład podchodzisz do dziewczyny na ulicy, zagadujesz ją, a ona Ci mówi, a Ty to nie jesteś za niski? A Ty na przykład jej odpowiadasz z uśmiechem oczywiście na twarzy, jak to się mówi, mały, ale wariat. I się uśmiechasz, tak? Oraz patrzysz jej się głęboko w oczy. I zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj mój kanał, a jeżeli do końca stycznia osiągniemy tysiąc subskrypcji, to przygotuję tylko dla widzów tego kanału coś specjalnego. Na pewno tego nie pożałujesz. Kolejny przykład. Pytasz się dziewczyny, ile ma lat. Ona ci mówi, że kobiet przecież się nie pyta o wiek. A ty jej mówisz, a kto powiedział, że jest jakaś zasada, że dziewczyn się nie pyta o wiek? Ja pytam. Poza tym, jak już zapytałem, to wypada odpowiedzieć i się uśmiechasz. Następny przykład. Chcesz pocałować dziewczynę. Ona robi ci opory, a raczej testuje cię, mówiąc, że wiesz co, z innymi facetami ja tak szybko się nie całuję. A ty jej mówisz, ale nie, ale ja nie jestem jak inni faceci. I ją całujesz. Następny przykład. Dziewczyna ci mówi, że ma chłopaka, a ty jej odpowiadasz, a chcesz mieć mężczyznę? I się uśmiechasz. Kolejny przykład. Dziewczyna ci mówi, nie no, ty nie skoczysz z tej wysokości do wody, boisz się. A ty możesz na przykład jej powiedzieć, tak, masz rację, boję się i dlatego właśnie to zrobię. I skaczesz. Mógłbym takich przykładów jeszcze wymieniać i wymieniać, aczkolwiek myślę, że już rozumiesz sens przechodzenia shit testów kobiety. Wystarczy, że podczas jej testu, jej niezręcznego pytania w Twoim kierunku pokażesz pewność siebie. I kiedy odpowiesz jej na jej pytanie w sposób niezachwiany oraz pokazując, że to Ty jesteś panem i władcą oraz że masz wysokie poczucie własnej wartości i pewności siebie, to dzięki temu przejdziesz shit test każdej kobiety. Okej, to dziś na tyle. Teraz obejrzyj jeden z tych dwóch materiałów, które wybrałem specjalnie dla Ciebie, ale zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo przygotowałem pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony. Cześć!